No i teraz otrzymałem taki list. Witam. Ponad miesiąc temu prosiłem pana o komentarz, film na temat wywieszenia flag narodowych na kościołach 1 maja w święto komunistów. Prosiłem również o przybliżenie osoby biskupa gliwickiego Odera, który toleruje takie patologiczne zachowanie proboszcza. Sytuacja powtarza się już drugi rok z rzędu, mimo telefonów i maili do proboszcza o zaniechanie prowokacji. Jest pan prawdziwym katolikiem i antykomunistą, czy tylko pozorantem, jak wszyscy polińscy politycy? Znak zapytania. Biskupa gliwickiego Odera pan nie tyka. Za wybitne osiągnięcia w procesie kanonizacji Wojtyły i odznaczenie przez rezydenta Dudę, dwa znaki zapytania. Chyba przestanę oglądać pana filmy i je udostępniać na Facebooku. Brak panu obiektywizmu, znak zapytania. Biskup gliwicki Oder jest Żydem, masonem czy komunistą, czy wszystkim po trochu, znak zapytania. Jerzy Szyguła, może pan podać moje imię i nazwisko do publicznej wiadomości. No to podałem.